Witam serdecznie, nazywam się Daniel Augustynowicz, jestem wolontariuszem, a zarazem liderem rejonowym Ekstremalnej Drogi Krzyżowej Pierściec. Ekstremalna Droga Krzyżowa to samotna wędrówka na dystansie minimum 40 km. Nocą i w dodatku w ciszy, podczas której rozważamy stację Drogi Krzyżowej. Jest to czas medytacji, który poprzez zmęczenie, ból i osamotnienie pozwala nam odnaleźć bliskość Boga. I to właśnie wtedy, gdy jest nam zimno, brakuje nam sił i chęci do dalszej wędrówki, następuje moment spotkania się z Nim poprzez modlitwę. Dlatego stojąc tu, chciałem wszystkich gorąco zaprosić do wzięcia udziału w Ekstremalnej Drodze Krzyżowej, która odbędzie się 20 marca 2026 roku o godzinie 18.00 w Sanktuarium Świętego Mikołaja w Pierśćcu. EDK rozpocznie się uroczystą mszą inauguracyjną. Po jej zakończeniu nastąpi indywidualne błogosławieństwo uczestników, po czym każdy osobno lub w małych grupkach uda się na jedną z trzech przygotowanych tras. Tras są trzy o trzech poziomach trudności. Trasa czerwona Świętego Mikołaja, jej dystans to 41 km i prowadzi ulicami, drogami utwardzonymi przez wszystkie sołectwa gminy Skoczów. Trasa ma formę pętli i łatwy poziom trudności. Trasa niebieska Świętej Joanny Beretta Molla, jej dystans to 39 km, z czego 25 km prowadzi po górskich szlakach Beskidu Śląskiego. Na tą trasę uczestnicy po mszy wybierają się na dworzec kolejowy w Pierśćcu, po czym przejeżdżają do Ustronia Polany, gdzie rozpoczynają swoją wędrówkę. Trasa ma formę niejako pętli i jest trudna. Trasa zielona Świętego Ojca Pio. Jej dystans to 50 km, w tym 35 km trudnej górskiej wędrówki. Również na tą trasę uczestnicy po mszy wybierają się na dworzec kolejowy w Pierśćcu, po czym przejeżdżają do Wisły Głębce, gdzie rozpoczynają swoją wędrówkę. Trasa ma formę niejako pętli i jest ekstremalnie trudna. Na zakończenie chciałbym gorąco Państwa zaprosić do zaobserwowania naszego profilu na Facebooku Ekstremalna Droga Krzyżowa Pierściec. Na nim znajdziecie niezbędne informacje na temat zapisów, opis tras oraz wiele innych ciekawych rzeczy.